No, tutaj mamy dziewczynki. Po lewej stronie jest Kruszynka, waży aż 200 gram, po lewej jest Karmena, waży 150 gram, tak jak bracia. W przypadku Karmeny chwilowo jest rezerwacja wstrzymana, ponieważ czasami się zdarza, że kiedy maluszki wychodzą z norki, to mama nie jest z tego powodu szczęśliwa i je zanosi do norki. Tu niestety złapała ją za igiełki na główce i to widać nad okiem jest taki lekki uraz i musimy poczekać, aż to się zagoi. No, siostry ładnie sobie współpracują i dają radę. Niestety też na płyn zmiękczający reagują, o którym wspominałam wcześniej. Przyznam się, że po tym jak doszłam do tego dzisiaj, co drażni mnie i kolczaki, no płyn odstawimy. Wolę już brzydkie tkaniny niż tkaniny, które u mnie wywołują kichanie. U jeżyków to samo zresztą. No gdzie tam idę? Zaraz spadnę. No tutaj nam ładnie Kruszynka Badgera, czyli to takie wyciągnięcie maski aż do czoła prezentuje. Fajnie to wygląda. Natomiast powiem szczerze, że jeśli chodzi o Karmenę, jest duża szansa, że może być snowflake'iem. A niestety wyjdzie to dopiero tak naprawdę przy ostatniej zmianie igieł, czyli w domu docelowym. Ale póki co na razie domku nie szukamy przez najbliższy tydzień, bo może być tak, że zostanie u mnie. W przypadku takich urazów właśnie jak tutaj mama sobie zaszalała trochę, znaczy instynkt macierzyński, stosujemy, bo to trochę jej lekko napuchło to miejsce, więc wtedy zastosowałam aronikę. Po 2 dniach po opuchliźnie nie było śladu, natomiast zaczęły się robić strupki, jak widać. I wtedy trzeba przeciwzapalnie, jak również maścią. Pierwszy raz stosuję tą maść, więc Wam w następnym filmie podam nazwę, bo nie pamiętam, ale jest dostępna na receptę, więc de facto też Wam nic nie da.
Dlatego, że w przypadku urazów mechanicznych, tam gdzie są kolce, u jeżyków zazwyczaj jest tak, że miejsce uszkodzone, tak, to pokrywa się strupkiem, a nowe kolce wyrastają od spodu i one wypychają, to mnie tam podgryza, co mam na ręce, tak? No mam krem z jedzonkiem w pyszczku, Karmenuś. Wypychają tą uszkodzoną skórę z igiełkami starymi. Także co? Kończymy, dziewczynki.